Cześć. Pali! Dzień dobry, cześć i czołem. Ha! Jestem w dziupli, widzicie. Jestem w dziupli. Dzisiaj na Flomarku niestety nie byłem, nie mogłem. Moja żona też potrzebuje trochę czasu dla siebie, nie może tak co tydzień wozić mnie. Także widzicie, lipa. Ale przyjechałem tutaj i nagram wam filmik taki, żebyście zobaczyli, co tam też z tym moim Chryslerem będzie, nie? Dobra, a tu chciałem wam jeszcze przypomnieć, yy, co właśnie wtedy zakupiłem, spójrzcie. Yy, koneweczka bardzo ładna, ozdobna, no wiadomo, że teraźniejsza, nie? No i ten komplecik, no ten komplecik jest super. To jest pewno miedzian, mie, miedź. To jest miedziany komplet. Jest wszystko z miedzi, takie są ten. Tutaj jest taka, o, ciach, ciach, ciach. Tutaj nie ma tego jednego dekielka, szkoda, no bo by był komplet całkowity. Ale no super, super jest. Yy, to wszystko było za dwanaście euro, jak pamiętacie. Eminem, ten człowiek yy, nietoperz jakiś tam. Ten dzbanuszek to wziąłem yy, do domu, do kompotu, ale mojej żonie się nie podoba. Nie wiem dlaczego. Mówi, że jej nie pasuje po prostu, bo nie ma w tym kolorze nic, nie? Ten piękny, to naprawdę jest ładny, ten wazonik taki. Śliczny wazonik ze szkła. No, fajny to jest. To mi się też podoba. Z początku tak go omijałem, tak go na niego patrzyłem, patrzyłem, a w końcu, w końcu go wziąłem. No, fajna lampa. Lampa naftowa, malutka. Oryginał na pewno stara, to są jakieś sygnaturki, nie wiem, czy to będzie widać u was. No, fajnie, fajnie wygląda, fajna. No i te, te obrazki, widzicie, te obrazki, no, yy, drewniane. Nie wiem, to jakieś chyba, nie wiem, rzemiosło, jakiś może, yy, wiecie, gdzieś jakiś rzemieślnik, artysta wsiowy, czy tam wiejski, yy, to, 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 to tworzył. W każdym bądź razie rama jest z drewna yy, zrobiona, ta jest jeszcze piękniejsza, też jest drewniana. I jak to mi ktoś z was powiedział, chyba któryś z widzów, już yy, nie mogę skojarzyć, ale powiedział mi, że to jest haft krzyżakowy, że bardzo ładne, też mu się podobają, no śliczne, bo to wiecie, jednak ręczna robota. No ta jest sztos, ta jest zresztą też piękna. Tutaj troszeczkę te złocenia odchodzą, a to nie wiem, taka wygląda, jakby to była kora z drzew, wiecie? No nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, ale jest tutaj jakieś takie kwiatki próbowane. No fajnie to wygląda. Widać takie, że, że ręczna, ręczna praca. No, to takie, takie bzdurki pokupowałem wtedy. Yy, I do tego co jeszcze było? Już zapomniałem. I madło jeszcze wam nie pokazałem, też wam pokażę za chwilę. Tych to już pamiętacie, łobuzów. Obydwoja, obydwojga. Yy, no i co?
Kufli się trochę nazbierało. Tutaj są, tutaj są kufelki, tutaj są kufelki. To wszystko będę chciał e, wziąć, wiecie, na, na, na Polskę. I słuchajcie, teraz tak odnośnie Polski. Yy, bo tam mówiłem, że za dwa tygodnie najpóźniej wyjadę. No i tak się składa, że raczej chyba tym Chryslerem, on tam już zaraz go wam pokażę, bo muszę go troszeczkę odnowić, bo wstyd jechać takim podrapywanym. Yy, więc pojadę chyba nim i zapakuję te wszystkie paczki, nie paczki. Wszystko zapakuję i wam wyślę. I słuchajcie, jeszcze odnośnie, także bądźcie cierpliwi, już, już, już się to wszystko niedługo skończy i będziecie mieli swoje rzeczy u siebie w domu. A jeszcze rzecz taka odnośnie, wiecie, tego chińskiego porcelanowego y, serwisu. Y, tam gratulowaliśmy wspólnie, bo i wy, i ja, pani Annie, a tu się okazało, że to nie jest Anna, B D N tam siedemdziesiąt osiem osiemdziesiąt siedem czy jakoś, tylko Anna, Anna B D N. Y, nawet nie wiem, czy to jest kobieta, w każdym bądź razie y, ta osoba napisała do mnie, w mail, w, nie w mailu, tylko w, w komentarzu, nawet możecie sobie ten komentarz zobaczyć, bo na pewno jeszcze tam jest, że mam przekazać ten porcelanowy serwis innej osobie. No ale przekazać innej osobie, no to, to tak wygląda, jakbym po prostu miał kogoś wyznaczyć i, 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 i żeby ktoś sobie go wziął. Nie. Zrobimy jeszcze jedno losowanie. Zrobimy jeszcze jedno losowanie, także szanse macie ponownie, także trzymajcie kciuki. Yy, jedni za drugich, ja też trzymam. I losowanko zrobimy w tygodniu. W tygodniu, może w poniedziałek, może we wtorek, może w środę. Także jeszcze nadal jest do wygrania ten serwis. Yy, piękny serwis, który, o, widzicie, tu nawet jest napisane dla widzów chińska porcelana. No, widzicie. Na trzy tysiące subskrypcji tam jeszcze było <laughs> napisane. Nie, nie, nie. Już jest dwa tysiące sześćset, jest pięknie, jestem za, naprawdę zadowolony. Jesteście cudowni. dwa tysiące sześćset subskrypcji w życiu mi się nie śniło. Pewnie, że to się tak mówi, w miarę jedzenia apetyt rośnie. Może nie, może nie w ten sposób, ale chciałoby się jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. Ale wiecie, też ja muszę zrozumieć jedną rzecz, że nasz content, wasz content, mój content, to co my oglądamy, to nie jest jakieś takie, wiecie, yy, wow, że wszyscy nagle się na to rzucą. Nie, to jest garść ludzi w Polsce, którzy się, którzy się interesują takimi, takimi rzeczami. No i wiecie, no dwa i pół tysiąca ludzi to jest masa ludzi, to jest małe miasto, nie? Także wiecie, ja tam się nie spodziewam nie wiadomo czego. Choć bardzo sobie życzyłbym, żeby, żeby jak najwięcej było tych subskrypcji, bo to, wiecie, do, do, do działania zmusza. Ja też tutaj kombinuję jak mogę, bo mówię, wierzcie mi, słuchajcie, ja wam powiem szczerze, ja jestem biedny youtuber, nie mam, nie mam jakiejś tam, wiecie, oszczędności, żeby w coś włożyć. Nie mam odłożonych tak pieniędzy na to, żeby zadziałać. Ja robię od, od całkowitego zera. Od zera, a właściwie nawet na minusie. Ja to robię. Dlatego, wiecie, no nie jest mi tak łatwo wypłynąć, bo Gdybym miał tych pieniędzy trochę, jakiś taki, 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 ja wiem, że o pieniądzach mówić to jest... Ludzie nie chcą słuchać, a gadać o pieniądzach też nie jest łatwo. I wiecie, to chodzi mi tylko głównie o to, że nie, nie, nie to, że ja chcę mieć pieniądze, że ja pragnę tych pieniędzy, bo ja uważam, że za dużo pieniędzy to... Także mnie to akurat nie bawi. Ja jestem człowiekiem skromnym, także mi dużo nie potrzeba. Pewno, że więcej niż mam teraz, ale naprawdę nie dużo mi potrzeba. Wierzcie mi. Już taki jestem po prostu. Ale chodzi o to, że nie było od czego zacząć. Rozumiecie? No nie było. I tak sobie tak po schodkach, po schodkach, po schodkach idę. No może, może przyjdzie czas, że będę szczęśliwszy, yy, będę miał yy, więcej tych pieniążków. Nie za dużo. Wierzcie mi, nie pragnę dużo pieniędzy. Nie wiem dlaczego, taki skromny jestem, bo tak człowiek zawsze mówi, jak ja bym miał tyle i tyle, to bym zrobił to, by zrobił tamto. A może byś guzik zrobił, a może byś to przepieprzył za przeproszeniem, a może by w złą stronę poszło i by cię te pieniądze zgubiły. Także wiecie, najlepiej być po środku. Chodzi o to, żeby głównie nie zostawać w tyle, żeby dorównywać większości. To już jest bardzo satysfakcjonujące i bardzo, bardzo fajne. No dobra, tyle o, o Forsie. No ale do czego zmierzam? Że no wie, kroczkami, kroczkami ten samochód już w końcu zrobiłem i będę mógł wywieźć te, te, te złomiki yy, różne i, i oczywiście paczki dla was, nie? I będę chciał jak najwięcej tego wszystkiego yy, powrzucać. No kurczę, bo tutaj jest tego trochę. Wiecie, zwolnimy miejsce. Te koła, nie wiem jak to tu ma Miłosz. Miłosz chciał koła, ale to są tak potężne koła. Tu dla Miłosza są teraz już odłożone, naszego widza Miłosza, są odłożone te ławeczka, ławeczki. No tu jest, patrzcie, to jest wszystko popakowane, ale tu jest tego, no naprawdę. Tu jeszcze, patrzcie, jeszcze jeden jest ten Grundig, bo są dwa takie same mam. I dwóch klientów, dwóch widzów yy, czeka na nie. Także widzicie, jest Technics jeszcze, są te radia, są koła od motocykli, są jakieś tam inne rzeczy, które no rower, rower, muszę migotka, tak bardzo ten rower, yy, no czy ten, czy ten aluminiowy, no ten aluminiowy on jest gorszy. On jest w gorszym stanie, no ale, ale znowu, no nie wiem, czy będzie chciała go tak sobie, tu osłony nie ma, przygotować bardziej. A proponowałbym im tej, ten, na którym ja jeździłem, bo ten jest naprawdę sztos. Ten jest bardzo fajny. No zobaczymy jeszcze. Trzeba go włożyć najpierw do samochodu. No to, to by było tyle. No i jeszcze macie, widzicie, te, te topory, nie topory tam wiś. No jest tego, jest tego, jest w co zapakować. Ten samochód teraz mam nadzieję, że trochę w niego wejdzie. Muszę też planować taką, wiecie, bo trzy siedzenia muszę mieć, bo córka też będzie z nami jechała. Także wiecie, o co chodzi. Dobra, na chwilę się przerwę, wypiję sobie łyczka kawy i pokażę wam ten samochód.
No słuchajcie, no to, to także widzicie. Voyager jest. Zobaczcie, to wszystko jest do malowania. Tutaj jest, o, takie są rzeczy. Także on będzie jednak, jednak słuchajcie, będzie kaki, kaki, czy tam kakę, <laughs> kaki. No Bundeswehra. Wojskowy kolor. Tutaj wszystko trzeba umyć, bo patrzyłem, nie wiem od czego to taki nalot się zrobił, ale to wszystko schodzi, nie? No, stał długo tam u nich, zdenerwowali mnie, jak nie wiem. Piowol mi mówił tam o szybie. Widzę, że ta szyba już była wklejana, to jest raz, ale to już nie ma teraz znaczenia, a już wam mówię dlaczego. Zobaczcie. Uszkodzili mi szybę. Tłumaczyli się, że śrubka spadła czy coś i szyba jest do wymiany. I teraz tak, <laughs> musieliby oni wymienić. Ale oni się tak troszeczkę od tego umywają i, i ja też za bardzo nie chcę, wiecie, z nimi tam walczyć, bo jednak mogę spłacać naprawę na raty. To jest dla mnie duże, duże, duża sprawa, bo, bo nie stać mnie, żeby tam trzy tysiące euro od razu wyładować. No i, i, i już się nie czepiam i po prostu chodzi o to, że ubezpieczyłem go na Teilzeit. I tu w Niemczech tak jest, że jak tam wam jedziecie na przykład i szyba, w szybę uderzy jakiś kamyk, coś, zgłaszacie to i na Teilzeit, czyli takie częściowe autokasko, wymieniają wam, także nie ma żadnego problemu i będzie, będzie wszystko w porządku. Będzie okazja to zrobić. Na razie już tak pojadę, nie? Dobra. Samochód z dziewięćdziesiątego czwartego roku. Yy, no nie będę... O, tam jest to imadło. Bo ktoś tam mi mówił, dlaczego nie wziąłem. Marek Poznań pewnie wziąłem, wziąłem. Takie rzeczy to ja biorę. Yy, samochód, słuchajcie, z dziewięćdziesiątego czwartego roku. W pełnej elektryce, klimatyzacja. Yy, no nie ma szyberdachu, szkoda. Ale jest klimat, jest dobrze. Tu kamerę cofania ktoś założył. Yy, przejechane ma, ile ma, no nie wiem ile tam jest. Widzicie coś tam? siedem, yy, dwieście osiemdziesiąt jeden tysięcy ma przejechane. Tak mi się wydaje, że dobrze odczytałem. Chyba że już wiecie, nie? <laughs> Także blacha, spód, wszystko, wszystko jest w jak najlepszym stanie, naprawdę. I wiecie, niektórzy z was mówią, ale kupiłeś, trzymaj się za kieszeń i tak dalej. Słuchajcie, ja miałem cztery te Chryslery, cztery sztuki, to jest mój czwarty już. I to były samochody, które ja bardzo chciałem, lubiłem. Nimi się jeździ super, naprawdę. Silniki są prawie nie do zdarcia. No nie można zajeździć takiej wielkiej jednostki, słuchajcie, sześć garów, tylko sto dwadzieścia, sto dwadzieścia kW, tak, sto sześćdziesiąt trzy konie chyba ma. No tego nie zajeździcie. Jedyne wady jakie są, to niestety jest korozja. One są tak mało awaryjne, że ludzie po prostu o nie w ogóle nie dbają. Jeżdżą i jeżdżą i jeżdżą. I, i, i w końcu też po latach to wszystko jest do wymiany. A w tym wszystko jest w porządku. Ja jestem drugim właścicielem, sobie wyobraźcie. Jestem drugim właścicielem tego Chryslera. I zawsze chciałem mieć tą dłuższą wersję, bo wszystkie, które miałem poprzednie, były krótsze. A to jest długa wersja, tak zwana E. E. Ja, jak to jest? L E ja mam. No a ja mam Grand Voyagera L E. Ja myślałem, że mam S E. To jest chyba S E. Nie wiem dlaczego to jest L E.
A, bo wersja amerykańska, przepraszam. Tak jest, już wiem, o co chodzi. S E były na, na, na ten, na Europę, a to jest ze Stanów Zjednoczonych, nie? Także, także szwagrze. Wyczyszczone, wypolerowane te reflektory. Już silnika wam nie będę otwierał. Tam już nie wejdę, już wam nie pokażę, jak się rozsuwa, bo już mi się po prostu nie chce. Także szyba będzie do wymiany i chcę go troszeczkę, wiecie, tak wyczyścić porządnie. W środku śmierdzi, jakieś kuwa jak myszy, taka stęchlizna, coś. Mam do, mam do tego, ten, o, do ozonowania ten sprzęt, także go tu wrzucę. Oczywiście mam też do prania taki, taki odkurzacz. Wszystko wypiorę, żeby pachniało. No i co? No i żeby jakoś tak się nie wstydzić, bo słuchajcie, ja, ja jestem człowiekiem, który lubi stare, wszystko co stare. Ja miałem samochodów, powiem wam, około czterdziestu. Około czterdziestu. Ja kupowałem zawsze stare, zjeżdżałem do wyrzucenia. Stare, zjeżdżałem do wyrzucenia. No później, wiecie, jak przyjechałem do Niemiec, no trzeba kupić sobie samochód do pracy, więc kupiłem to, patrzcie, ten samochód u nas jest już osiem lat. siedem lat, no ósmy rok leci. I powiem wam tak, Corsa, nie wiem, czy macie Corsę, na pewno wielu z was ma Corsę. To są naprawdę samochody nie do zajeżdżenia. Ten silnik już tej klekota, on już tak, wiecie, już nie chodzi jak powinien. To cały czas chodzi. Cały czas chodzi. Są tylko takie, wiecie, klocki hamulcowe, yy, tarcze, no wiadomo, olej wymienić. Nic poza tym z tym samochodem się nie dzieje. No akumulator ostatnio, to wiecie, że mi padł i, i był problem, nie? Yy, także mówię wam szczerze, nie do zajeżdżenia auta. No i takiego kupiliśmy sobie do pracy. A ja oczywiście Polak, no ja Polak musi mieć dobry samochód, nie? No przecież zarabia się w Niemczech, no jak w Niemczech to kupa kasy, nie? No i sobie strzeliłem Jeepa. Jeepa Compassa sobie kupiłem, dałem czternaście tysięcy euro. I jak już chyba kiedyś wam wspominałem, wrzuciłem w niego w naprawy z sześć tysięcy. Później tego jeszcze nie naprawiono mi, źle mi to naprawiono. Yy, mechanik mówi, sprzedać, kupić niemiecki? No, dobra. Później zaprowadziłem go do następnej naprawy, ciągle coś tam z pompą było, yy, z rozrządem coś tam było, wymiana chyba rozrządu trzy i pół tysiąca euro. Ja mówię, nie, nie dam rady, już nie wytrzymam. Także słuchajcie, kupiłem go za czternaście tysięcy euro, włożyłem w niego pięć tysięcy euro, to macie dziewiętnaście tysięcy euro, a sprzedałem go za sześć. Sobie wyobraźcie. I powiedziałem sobie, że już w życiu nie kupię jakiegoś auta nowego. Po prostu raz, że mi yy, nie to, że się nie podobają, bo są nie, nowe auta, niektóre fajne, ale gadżety, te, ta elektronika dla mnie może być, ale nie musi, nie? Yy, nie rajcują mnie te samochody. One dla mnie wszystkie wyglądają podobnie. A takie stare samochody po prostu mi się podobają, no kanciaki przeważnie mi się podobają. No i ja mam do tego sentyment, ja chciałem mieć stare auto. To już ma trzydzieści lat, czyli on już jest stare, nie?
I chcę sobie go zrobić taki, żeby był, nie? To nie jest tak, bo wiadomo, on jest nieekonomiczny. To jest, on pali od dziesięciu do czternastu litrów paliwa na, na sto kilometrów. Trzeba wiedzieć, jak jeździć. Ja już umiem. Także tamtymi jak jeździłem powyżej dwunastu, mi nie paliły. Ale ja wiem, jak jeździć tymi samochodami. Także mówię wam, komfort, komfort jazdy jest, nie wiem, no mówię wam, no jest no nieporównywalny z innymi autami, naprawdę. Te czwórki, które tak cenię, bo te czwórki są fajne samochody. No ale komfort jazdy te czwórką, a tym to jest niebo a ziemia. Także wiecie, no zobaczymy. Silniki, mówię, no fajnie by było mieć go w gazie, no ale no niestety, nie wszystko można mieć. <laughs> Dobra, słuchajcie, no to na tyle taki, taki, taki odcineczek dzisiaj, no. O, tutaj żonka mi po prostu zleciła robotę, widzicie, musiałem pomalować jej taki ten, bo był, nie wiem jaki był, już nie pamiętam. <laughs> Malowałem, nie pamiętam. I chciała sobie na biały, jakieś wzorki będzie malowała sobie tutaj, nie? To jej prysnąłem. Dobra, z przyczepą. Słuchajcie, no przyczepa co? No chyba sprzedam, no nie będę jej robił, bo zobaczcie, no przyczepę bym miał remontować, to będę miał remontować yy, Corsę, Corsę, yy, Hondę mam remontować. No ludzie, tak, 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 wiecie, taki chytry na to wszystko człowiek jest, ale nie jest w stanie tego zrobić. No i pójdzie na sprzedaż, no pójdzie na sprzedaż. Co ja tam wezmę, to trzeba ładnie wszystko wymyć, jakąś chemią. Yy, no co, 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 no sprzedam się i parę groszy może się zarobi, nie? Tak bez papierów, bo nie ma papieru, tylko będzie umowa kupna sprzedaży. Ale co ja za nią wezmę, tam dwieście pięćdziesiąt euro, może. No ale zawsze już jest zarobek, dostałem ją za darmo, prawda? Dobra, to tyle. Nie będę wam już zawracał tu głowy. Nie wiem, czy to się otwierało, zapomniałem. Czy otworzę tu? Chyba gdzie to to było? Tutaj? Ale to trzeba chyba przekręcić. Nie wiem, zaraz sprawdzimy. No nie wiem. Wiem, że jakoś się otwierało. Hm. Ale jestem mądry, tyle ich miałem. No musiałem, kochani, dograć już telefonem. Yy, dogrywać. I zobaczcie, to jeszcze mam masę części od tego samochodu, nie? O, kupa części tu jest, nawet od desek rozdzielczych i tak od... No, co to, to jakieś łańcuchy. No, także przydadzą się na pewno. No, lepiej, żeby się nie przydały. Przydadzą się. No takie są akurat rzeczy, które nie są za bardzo potrzebne. Jakieś pojemniki. Tu chciałbym zrobić tak, żeby był jakiś tam, wiecie, kuchenka gazowa, coś tu tego porobić. Taką weekendówkę i wsuwany taki, takie łóżko wsuwane, żebym mógł rozebrać. Po prostu przyjadę, przyjadę skądś. Wiecie, o co chodzi. Przyja- przyjadę skądś i wysuwam całe łóżko czy coś i mam dalej do transportu, nie? Takie, takie to rzeczy. Tu jakieś coś pozostawiali, nie wiem, o co tu chodzi. Jakaś łapa chyba od koła zapasowego. Yy, no dobrze. To tyle, co wam chciałem pokazać.
A tutaj co to jest? Co to to jest? Osy? I z drugiej strony co? Tak samo? <laughs> Z dwóch stron, <laughs> zobaczcie, to tak wygląda, jakby to miało być. Jakieś, jakieś osy się zadomowiły. <laughs> Ja pierdzielę, ale numer. No. No dobra, to słuchajcie. Nie przedłużam tego filmiku. Już wiecie, o co chodzi, trochę wam powiedziałem. Subik, lubik Ameryka, kto obejrzał, to niech klika. Z całym serduchem z wami. Zostawcie pierdoły, jak wam się podobało. I, i, i no, na Hasiek pojadę we wtorek. No, szkoda, że dzisiaj nie byłem na Flomarku, no ale nie zawsze można. Także wiecie. Jeszcze raz trzymajcie się ciepło. Na razie.